Mam nadzieję, że się tu pojawią. Szef mnie zabije, jeśli mu nie przyniosę informacji. Dobra, stąd już niedaleko do bazy Mara. Powinniśmy dolecieć pod wieczór. Potem zrobimy trzydniowy odpoczynek. Jeśli to tyle, to już polećmy. Świetnie, już odlatują. Jeszcze zdążę ostrzec szefa. Myślisz, łachudo, że cię nie widzę? Zdychaj. Ja się nie dam żywcem. Obronię się i za twój łeb odbiorę dwadzieścia tysięcy funtów szterlingów. Debil, jakby nie wiedział, to funty szterlingi nie obowiązują od stu paru lat. Miły, przyjemny dzień się rozpoczyna. Jest samo południe. Ech, już nawet uczesać się nie można. Pozbyliśmy się wszystkich śmieciów, ale paru wartowników nie zaszkodzi. Ej ty, po co ci ta strzelba? Ćwiczenia z bronią już były. Czy ty naprawdę jesteś taki tępy? Do przewidzenia jest, że wszyscy zginiemy przez tych gości z Zemiriatu. Tak kończą wszyscy antagoniści. Przestań paplać, bo dostaniesz headshota. Dosyć. Czerwoni, jeśli chcecie żyć, ogłośmy rewoltę. Rewolta.
They'll be looking to fix someone up for this.
Kolejny dzień dobiega końca, chociaż wiem, że moje dni są policzone, to miło wyjść na spacer pod wieczór. Szkoda, że żaden z moich szpiegów nie wraca. Nigdy. O kurde, zapalony dynamit, i po co ja wywalałem tego kamieniarza? Miał atrakcyjne ceny.
Inter Deum et diabolum semper musica est.
Deum et diabolum semper musica est.
Dobra, czas na ciebie, nie będę się przemęczać, po prostu gin.
Durch Feuer und Glut, ein Heulen, Kreischen, Jammern, klägliche Reue, Gehörigkeit, Satans Werk, der Tanz, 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 verwirren, verdammen, verführen, verwirren, verdammen, verführen, verwirren, verdammen, verführen.